Pierwsze wejście, trochę strachu w moich skroniach, chmury w waszych oczach, siła jak ognia, złote kontury. Każda wasza łapka jak pieśń wzajemnej wiary. Razem lecimy w górę, ponad biurowce, bary. Moi ludzie przed ekranem, na nich serce mam bijące. Wasze wsparcie jak diamenty świeci dla mnie błyszczące. Codziennie wchodzę w akcję, by być dla was lepszym. Wasze kliknięcia to mój aplauz, jak koncert największy. Patrzę w kamerę, widzę odbicie waszych dusz. Kocham wasze komentarze, jak letni powiew z róż. Każde słowo wasze to dla mnie nowa misja. Razem tworzymy historię, nasza wielka ambicja. Moi kochani widzowie, naszym tekstem płoną chmury w waszych oczach, siła jak ognia, złote kontury. Każda wasza łapka jak pieśń wzajemnej wiary. Razem lecimy w górę, ponad biurowce, bary. Pamiętam pierwsze wejście, trochę strachu w moich skroniach. Teraz wiem, że jesteście z nami, prawdziwa harmonia. Wiecie, jak wspierać sobą, jak skrzydła w locie ptaka. To dzięki wam, moi widzowie, wasz śmiech kwitną jak polna paka. Wasze śmiechy i kawały zawsze napędzają grę. Naszym światem włada miłość, wyzwanie bierzemy w dwie. Każde kliknięcie pokazuje waszą lojalność. Czas to jak piosenka dla świata, w której wy jesteście bas. Moi kochani widzowie, naszym tekstem płoną chmury w waszych oczach, siła jak ognia, złote kontury. Każda wasza łapka jak pieśń wzajemnej wiary. Razem lecimy w górę, ponad biurowce, bary. Ponad biurowce, bary. Ponad biurowce, bary. Moi ludzie przed ekranem, na nich serce mam bijące. Wasze wsparcie jak diamenty świeci dla mnie błyszczące. Codziennie wchodzę w akcję, by być dla was lepszym. Wasze kliknięcia to mój aplauz, jak koncert największy. Patrzę w kamerę, widzę odbicie waszych dusz. Kocham wasze komentarze, jak letni powiew z róż. Każde słowo wasze to dla mnie nowa misja. Razem tworzymy historię, nasza wielka ambicja. Moi kochani widzowie, naszym płoną chmury w waszych oczach, siła jak ognia, złote kontury. Każda wasza łapka jak pieśń wzajemnej wiary. Razem lecimy w górę, ponad biurowce, bary. Pamiętam pierwsze wejście, trochę strachu w moich skroniach. Teraz wiem, że jesteście z nami, prawdziwa harmonia. Wiecie, jak wspierać sobą, jak skrzydła w locie ptaka. To dzięki wam, moi widzowie, wasz śmiech kwitną jak polna paka.